Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Z tej strony Andrzej Stanisław Quebec dziewięć Maria Ewa Ewa. A dzisiaj mamy piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego i właśnie wybieram się na górkę, z której to górki będę pracował w zawodach tarnowskich. A dzisiaj mamy zawody tarnowskie od godziny osiemnastej czasu lokalnego do godziny dwudziestej w paśmie dwa metry oraz siedemdziesiąt centymetrów. Ja osobiście będę pracował tylko emisją F M. A Was zapraszam na krótki materiał. Ja już na miejscu, <clears throat> na górce. Takie piękne widoki. Teren zupełnie odsłonięty. Praktycznie we wszystkich kierunkach. Stoję sobie tutaj samochodem. W zawodach będę używał anteny Diamond X trzydzieści. W związku z tym, że na górkę wyjechałem samochodem, antenę zamontowałem na magnesie i standardowo w moim pojeździe do zawodów będę używał radia, które jest zainstalowane u mnie na stałe, czyli Yaesu F T M trzysta D. I łączności oczywiście będę logował na laptopie programem D Q R. Tak, S Q dziewięć Maria Roman, S Q dziewięć Maria Ewa Ewa na próbach, no przed zawodami. Teraz sobie włączyłem kamerę, także jeszcze coś powiedz, to, to będziesz na filmie. No bo coś, coś planuję wrzucić, jakiś krótki materiał z tych zawodów, żeby, żeby pamiątka została. S Q dziewięć M R, S Q dziewięć Maria Ewa Ewa.
S Q dziewięć Maria Ewa Ewa przez mobile, S Q dziewięć Maria Roman. Skoro jestem już na wizji, to pozdrawiam wszystkich oglądających. I cóż mogę więcej dodać. Jak corocznie tradycją jesteśmy na górce i będziemy za chwilę zaczynać zawody tarnowskie, także myślę, że jak, jak to będzie ktoś później oglądał, to już wyniki będą jasne. My startujemy dzisiaj spod znaku S P dziewięć Paweł Barbara Barbara. No i co? I życzymy wszystkim jak najlepszych wyników, jak najdłuższych odległości, żeby te lokatory między sobą miały jak najwięcej kilometrów. S Q dziewięć Maria Ewa Ewa, S Q dziewięć Maria Roman.
Tak, S Q dziewięć Maria Roman, S Q dziewięć Maria Ewa Ewa. No ja jestem ciekawy, jaka będzie e, frekwencja, czyli ile będzie osób startować, czy będzie dużo, czy, czy mniej jak w zeszłym roku, czy może więcej. No krótkofalowców przybywa, nie? Pytanie, czy to się też będzie przekładało na ilość osób, które będą brały udział w zawodach. No, ja staram się właśnie wrzucać te filmiki z zawodów, e, po to, żeby też trochę reklamować zawody tarnowskie, no, żeby po prostu było więcej uczestników. Więcej uczestników w zawodach, no to większa zabawa. S Q dziewięć M R, S Q dziewięć Maria Ewa Ewa.
Tak, Andrzeju. No fajna, fajna inicjatywa, żeby też w tym kanale gdzieś promować zawody. Natomiast co do tych nowych krótkofalowców i zawodów, to myślę, że większą statystykę byśmy uzyskali, jakby zawody tarnowskie jeszcze miały kategorię F T osiem. To myślę, że... I, a jeszcze jak w ogóle wyjdzie soft taki dopracowany do kwaczęga, który będzie działał w F T osiem, to, to wtedy powiem Ci, myślę, że braknie nam pasma na zawodach. Dobra, ja uciekam, bo tutaj jeszcze organizacyjnie coś tam trzeba popatrzeć i, i zaraz startujemy. Także jakbyśmy się nie słyszeli, to powodzenia i jak najwięcej łączności, da, dalekich D X-ów tam, Germany i te sprawy. E, S Q dziewięć Maria Ewa Ewa, S Q dziewięć Maria Roman.
S Q dziewięć M R, S Q dziewięć Maria Ewa Ewa. No, dzięki Mariusz, powodzenia w zawodach, pozdrów Pawła. Nie wiem, kto tam jeszcze z wami jest, także pozdrawiam całą ekipę i do usłyszenia, hej, hej.
No hej, a jeszcze zapytam, czy na częstotliwości może jest S Q dziewięć Zygmunt?
Wywołanie w zawodach tarnowskich, Stanisław Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa, zawody. Wywołanie w zawodach tarnowskich, Stanisław Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa, zawody.
Karol Olga.
zero zero Franciszek Dorota.
Odebrałem pięć dziewięć zero zero jeden, Karol Olga zero zero Golf Bravo.
Golf Brawo odebrałem w rogu, dziękuję, powodzenia. Na częstotliwości Stefan Paweł dziewięć, Paweł Barbara Barbara, zawody.
S Q dziewięć C A Q.
S Q dziewięć C A Q pięć dziewięć zero zero dwa, Karol Olga zero zero Franciszek Dorota.
Potwierdzam, cześć, pięć dziewięć zero zero jeden, Karol Olga zero zero, Irena Bożena.
Irena Bożena w logu, dziękuję, powodzenia. Na częstotliwości Stefan Paweł dziewięć, Paweł Barbara Barbara, zawody.
Stefan Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa.
S Q dziewięć Maria Ewa Ewa pięć dziewięć zero zero trzy, Karol Olga zero zero Franciszek Dorota.
S P dziewięć Paweł Barbara Barbara, witaj Mariusz. Dla Ciebie pięć dziewięć zero zero jeden, Karol Natalia zero dziewięć Ewa Wanda. Powodzenia.
Ewa Wanda w logu, dziękuję, powodzenia na częstotliwości Stefan Paweł dziewięć, Paweł Barbara Barbara, zawody.
Stefan Paweł dziewięć, Paweł Adam Paweł.
Stefan Paweł dziewięć, Paweł Adam Paweł, witam serdecznie, pięć dziewięć zero zero cztery, Karol Olga zero zero, Franciszek Dorota.
Witam serdecznie, dla Ciebie piątka dziewiątka zero zero jeden, Jadwiga Olga dziewięćdziesiąt, Ksawery Celina.
Ksawery Celina w logu, dziękuję, powodzenia na częstotliwości Stefan Paweł dziewięć, Paweł Barbara Barbara, zawody.
Yy, Halina Quebec, ok, yy, dwójeczka, Karol Natalia zero dziewięć, Grażyna Roman.
Dziękuję za zero dwa, Karol Natalia zero dziewięć, Grażyna Roman. Powodzenia.
Powodzenia.
W zawodach tarnowskich Stanisław Paweł dziewięć, Karol Roman Jadwiga. W zawodach tarnowskich stacja Stanisław Paweł dziewięć, Karol Roman Jadwiga. Zawody.
S Q dziewięć C był.
S Q dziewięć.
Cześć, była łączność, C A Q.
A, Cechu, cześć. W zawodach tarnowskich Stanisław Paweł dziewięć, Karol Roman Jadwiga. Stanisław Paweł dziewięć, Karol Roman Jadwiga. Zawody.
S P dziewięć Paweł Lucyna Karol.
Stanisław Paweł dziewięć, Paweł Lucyna Karol, witam. zero zero cztery, Karol Natalia zero dziewięć, Halina Quebec.
Okej, witam pięć dziewięć zero zero sześć, Karol Natalia zero dziewięć, Karol Karol, powodzenia.
Powodzenia, Q R Z, tu Stanisław Paweł dziewięć, Karol Roman Natalia zawody. Karol Roman Jadwiga zawody.
Stefan Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa.
Stefan Quebec dziewięć, Zosia Adam Ksawery zero zero pięć, Karol Natalia zero dziewięć, Halina Quebec.
Q S L do pięć dziewięć zero zero cztery, Karol Olga zero zero Maria Adam.
Dziękuję, powodzenia Q R Z.
Stefan Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa.
Stefan Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa, witam, zero zero sześć, Karol Natalia zero dziewięć, Halina Quebec i piątka dziewiątka.
A witam serdecznie, dziękuję za zero zero sześć. Dla Ciebie y, piątka dziewiątka zero zero dwa, Karol Natalia zero dziewięć Ewa Wanda. Powodzenia.
Dzięki, powodzenia. A w zawodach Stanisław Paweł dziewięć, Karol Roman Jadwiga, zawody.
Wywołanie zawody S P siedem Jadwiga Stanisław zawody. Wywołanie w zawodach S P siedem Jadwiga Stanisław zawody.
Wywołanie w zawodach S P siedem Jadwiga Stanisław zawody.
Stefan Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa.
S Q dziewięć Maria Ewa Ewa, cześć Andrzej, tu S P siedem Jadwiga Stanisław pięć dziewięć oczywiście zero zero sześć zero zero sześć Karol Olga zero zero Irena Ludwik, Roger.
A witam serdecznie, e, dziękuję za zero zero sześć, dla Ciebie pięć dziewięć zero zero trzy, Karol Natalia zero dziewięć Ewa Wanda. Powodzenia w zawodach.
Powodzenia Andrzej, dzięki vlogu. Tu Stefan Paweł siedem Jadwiga Stanisław zawody.
Na częstotliwości Stefan, Quebec dziewięć Zosia, Adam Ksawery, zawody.
Stefan Paweł pięć, Gustaw Franciszek Natalia przez dziewięć.
Ja chyba się nie łamiemy, Waldku. Ale niech będzie na S P pięć G F N przez dziewięć, witaj. pięć dziewięć zero zero osiem, Karol Olga zero zero Maria Adam.
Dla ciebie yy, pięć dziewięć zero trzy Karol Natalia zero dziewięć Maria Ksawery.
Roger, dzięki, do usłyszenia.
Stefan Quebec.
S Q osiem Adam, y, ups, Adam Olga Lucyna. Witaj, pięć dziewięć zero zero dziewięć, Karol Olga zero zero Maria Adam.
To K N Z dziewięć R X.
Roger zero trzy, Karol Natalia zero dziewięć R X i czwarta łączność. Dzięki, powodzenia. Na częstotliwości Stefan Quebec dziewięć Zosia, Adam Ksawery, zawody.
Stefan Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa.
S Q dziewięć Maria Ewa Ewa, cześć Andrzej, pięć dziewięć zero dziesięć, Karol Olga zero zero Maria Adam.
Witam serdecznie, dziękuję za dziesiąty numer. Dla Ciebie pięć dziewięć zero zero cztery, Karol Natalia zero dziewięć Ewa Wanda. Powodzenia w zawodach.
E, do usłyszenia na drugim paśmie. Trzymaj się, cześć.
P dziewięć Józef Zosia Wanda.
Wywołanie w zawodach, tu Stefan Quebec dziewięć, Cezary Adam Quebec.
Stefan Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa.
S Q dziewięć Maria Ewa Ewa, witam, pięć dziewięć zero jeden siedem zero siedemnaście, Karol Olga zero zero Irena Bożena.
Witam serdecznie, dziękuję za raport. Dla Ciebie piątka dziewiątka zero dwanaście, Karol Natalia zero dziewięć Ewa Wanda. Powodzenia w zawodach.
Powodzenia również życzę. Tu Stefan Quebec dziewięć, Cezary Adam Quebec, zawody.
Odebrałem, powodzenia.
Tu Stefan Quebec dziewięć, Karol, Olga Stefan, zawody.
Stefan Quebec dziewięć, Maria Ewa Ewa.
Maria Ewa Ewa, witam, pozdrawiam. Piątka, dziewiątka, zero szesnaście, Józef Natalia dziewięć dziewięć, Quebec Wiktor. Józef, Józef Natalia dziewięć dziewięć, Quebec Wiktor, czy to odebrałeś?
Tak, S Q dziewięć Karol Olga Stefan. Dziękuję za zero szesnaście, Jadwiga Natalia dziewięćdziesiąt dziewięć Quebec Wiktor. Dla Ciebie pięć dziewięć zero dziewiętnaście, Karol Natalia zero dziewięć Ewa Wanda.
Ewa Wanda, okej, odebrałem. Dzięki, jest w logu, poczekaj, będą dwie stacje ode mnie.
Stefan Quebec dziewięć, Karol Wanda Y, prosi.
Tak, S Q dziewięć Karol Wanda Yokohama. Witam serdecznie. pięć dziewięć zero dwadzieścia Karol Natalia zero dziewięć Ewa Wanda. Co dla mnie?
Roger w stu procentach, a dla Ciebie piątka, dziewiątka, zero piętnaście, Jadwiga Natalia dziewięć dziewięć, Quebec Violetta. Dziękuję i czekaj, będzie jeszcze jedna stacja.
<clears throat> Witaj S P dziewięć Olga, Stanisław Paweł dziewięć Olga dla Ciebie podaje piątka dziewiątka zero piętnaście Jadwiga Natalia dziewięć dziewięć Quebec Violetta.
S P dziewięć Olga, dziękuję. Eee, dla Ciebie pięć dziewięć zero dwadzieścia jeden Karol Natalia zero dziewięć Ewa Wanda.
Okej, dzięki, powodzenia Ci życzę.
Wzajemnie, powodzenia w zawodach.
Dzięki. Tu na częstotliwości Karol, Stefan Quebec dziewięć, Karol Olga Stefan S Q dziewięć, Karol Olga Stefan w zawodach.